Witam na najnowszym moim filmie. Dzisiaj nie z nad wody, a z podwórka. Chciałem Wam pokazać dwa stoliki, dwie półki zakupione pod przynęty, czyli karuzelę i taką półeczkę z kuwetką, i pokażę co i jak, jak je przerobić, aby było wszystko elegancko. To znaczy przymocowałem do nich, czyli do pierwszej półeczki, tak i drugiej nogę. Pierwsza półka po prawej stronie to jest karuzela holenderskiej firmy holenderskiej. Tak to się prezentuje ta nasza karuzela z czterema pudełkami. I zaraz pokażę co i jak. To jest produkt pierwszy. Półka, karuzela z czterema pudełkami. Zobaczcie sami. Druga półka to jest półka Mivardi z kuwetką. Zobaczcie. I oto postaram się pokazać co i jak, co się dzieje dalej z tymi, po przeróbce z tymi kuwetkami, tak aby wszystko nam nad wodą idealnie grało. Więc zapraszam na krótki film. Tak jak widzicie, w tym przypadku nie ma tu nogi zakupione w tej pozycji, więc taki stoliczek, taka półka będzie pasował do nóg. Zobaczcie sami. Nie mam akurat takiej średnicy rurki teraz, więc pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Półki bez nóg. Ta pierwsza i ta druga jest przystosowana raczej do yy, platformy. Wtedy się ją wkłada do nogi, która jest W pionie wbita. Wtedy dokręcamy i wtedy nam nic nie rusza się. Zobaczcie, bo wszystko jest w platformie, czy przy stolikach, przy podpórkach, czy przy krześle w pionie. Nam nic nie wygina się, zobaczcie. Dlatego trzymam, bo nie mam takiej średnicy rurki, czyli dwadzieścia pięć milimetrów potrzebna rurka i wtedy wkręcamy taką platformę i nam nic się nie przechyla. Więc takie stoliki mają y, najlepsze zastosowanie właśnie przy platformach, dokręcane do krzeseł, do nóg w pozycji pionowej, tak tu pokazane jedna, tak samo druga. I wtedy nam nic się nie przechyla, więc nie potrzeba dodatkowej nogi. Gorzej jak chcemy taką platformę przykręcić w inny uchwyt do krzesła, co Wam zaraz pokażę. Na przykład jedziemy teraz nad wodę, weźmiemy w torbę sobie lekkie, kompaktowe krzesełko. Zobaczcie, dwie platformy, półeczki, tak aby wszystko mieć pod ręką, więc dlatego przymocowanie tych dwóch półek do tego krzesła będzie w inny sposób niż w pionie. Tu nie zrobimy, bo by było pod kątem, więc musimy użyć takich adapterów Mivardi firmy, aby zamontować obydwa stoliczki. Weźmiemy jeden adapter. Zobaczcie, skręcamy i mamy z jednej strony. Teraz naszą karuzelkę przykręcamy. Zobaczcie, ale nam zjeżdża. Zjeżdża nam to, dlatego że za duża jest siła. Zobaczcie, nie będziemy plastikowych uchwytów przykręcać na siłę, choć jeszcze można, ale to po jakimś czasie pewnie, że się to wyrobi. Więc dlatego zobaczcie sami. Tak mówiłem, dlatego da, dzieje się tak, że jest za ciężkie i nie ma w jednym przypadku, tak w drugim przypadku.
Tak, w drugim przypadku nie ma nogi. Dlatego nam wszystko to leci. Tak, wcześniej mówiłem przed chwilą, na początku filmu, jedna i druga platforma są raczej najlepsze wskazania by były dla tych platform do nóg platform w pozycji pionowej. Wtedy nam nic nie zjeżdża. A przy takim rozwiązaniu, przy krześle kompaktowym, jak ja przed, teraz pokazałem, przy tych uchwytach, nam wszystko zjeżdża. Więc, drodzy widzowie, jak widzicie, przy tych uchwytach i tych półkach, to po prostu przy ich ciężarze, jakbym nawet chcieli na siłę to skręcić, to nie da rady. Dlatego półki spadają, więc potrzebny jest pod spodem, potrzebna jest noga, tak aby to podeprzeć przy pierwszej półce, tak i drugiej, aby nam to wszystko nie spadało. Więc teraz pokażę co i jak. I tak to wygląda z takiego w Lidlu zakupionego stojaka. Dwie sztuki miałem, ale z tego, z tego użyłem tych elementów, czyli tych dwóch nóg. Jak widzicie, jeden to jest nowy i miałem ten stary, który wykombinowałem, obciąłem i tak to się prezentuje. Czyli trzy nogi przy tym stojaku były, dwie wykorzystałem, jedna jest w zapasie. A to było tak. Ten stojak był pęknięty, więc wykręciłem trzy ramienia, tak pokazałem, i górę obcięłem. I tutaj, gdzie są te sporniki, tutaj, co trzymają nam każdą nogę oddzielnie, obcięłem i zrobiłem tak tutaj. Więc z takiego stojaka który był, powiedzmy, już po przejściach, wykorzystałem ze starego i poszły trzy nogi. I te nogi są aluminiowe, lekkie, więc przy jednym stojaku tak to się, tak przy tym stojaku tak to wygląda. Tutaj zrobiłem w tej pozycji, żeby nam się nie otwierało. Zobaczcie, nie otwiera nam się nic i mamy do tego, jak przymocowałem. To jak pokazałem, ten plastik przykleiłem na poksolinę, wymieszałem ją, to jest tak plastelina, i to przykleiłem, przykleiłem do ramy, zachowając tutaj odległość, tak aby nam pudełeczko weszło. Idealnie z jednej, idealnie z drugiej. No i tutaj to samo do czterech. Zobaczcie, nic nie przeszkadza. I teraz to, co podeschło, tak to wygląda. Tutaj regulacja, tak żeby nam się nie otworzyło, widzicie? To jeszcze muszę dokleić, pomalować, ale to za chwilę pokażę Wam. Tu się będzie otwierało. Tu będzie się otwierało i wysunę w tą, zamknę i wtedy mamy rozkładane. Widzicie? Rozkładane mamy. Jest idealnie. Zobaczcie. Wysokość regulujemy przy krześle, a z drugiej strony wysokość regulujemy z tej strony, wysuwając. Zobaczcie, jedno, tak i drugie. I regulacja jest zachowana. Jest idealnie. Dokręcić. Kwestia tylko jeszcze tego pomalowania. To jest przy drugim, przy drugiej karuzeli. Odłożymy.
Przy pierwszej było to samo, tylko już jest zrobione, pomalowane tak na połańcu. Poksylina, to samo rozwiązanie, tylko tutaj nie ma jak gdzie się schować, to inaczej to zabezpieczymy przed podróżą za pomocą gumki. Można w ten sposób. Rozwiązań jest dużo. Tak i tak, i nam się nie otwiera, lub ewentualnie tak ja to robię w ten sposób. Gumkę od dołu w środek, z środka wyciągamy i zapinamy. Wysuwamy ramię, które też muszę przykleić. Zobaczcie. I nam się nic nie otwiera. Idealnie. Idealnie jest za pomocą gumki. Nad wodą tylko ściągamy gumeczkę. Tamtej nam sobie wisi i mamy to samo. Na połańcu już używałem tej nogi po dwóch chyba wypadach od kuwetki, a zanęty opierania się wyrobiło się i zastosowałem też poksylinę. Poksylinę, bo tutaj widać nity są, których się nie da odkręcić, musiałby wyrwać to, to i od nowa nitować. I tak, żeby to nie latało tak, jest zastosowana poksylina. Poksylina, którą zamalujemy także z tej strony. I taka półeczka, tak to wygląda. Czy tak, czy tak, jak to woli. Idealnie. Nie przeszkadza, lekkie, nie musimy dodatkowych podpórek nosić, bo mamy w jednym, całość w jednym. Tak w przypadku pierwszym do kuwetki, tak i w przypadku drugim, tylko tu zastosowanie jest już wsunięte, tak aby nam się nie wysuwało. I pokazałem teraz, z czego to zrobiłem. Ze starych podpórek z Lidla.
Które miałem pierwsze urwane. Obciąłem trzy nogi. Jedna jeszcze została. To się przyda do, jeszcze do wykorzystania. I tak, drodzy widzowie, na tą chwilę to wygląda, jest idealnie. Poksylina trzyma. Kwestia tylko zamalowania tego, pomalowania aluminiowej nóżki i wtedy będziemy mieli idealnie przykręcone. Nie będziemy bać się, że nam to będzie wszystko zjeżdżało, dlatego że nóżka nam będzie z jednej strony trzymać całość. No to teraz wystarczy tylko to wyjąć i pomalować. No jak to się mówi, będziemy musieli pomalować to czarną farbą. Postawimy element, który jeszcze nie podkleiłem na stałe, wyjmę, gdzie jest ruchoma podpórka i jedziemy. Jak to się mówi, nie ma jak malarzom, nic nie robią i łażą. Co spier, wiecie, to zamalują. Jedziemy.
Tak nam ładnie to wyszło po zamalowaniu. Jedna, tak i tutaj oraz druga. Tu, gdzie było po kleju, po ksylinie, jest teraz zamalowane i tak to się teraz prezentuje. Obydwie półki, platformy, stoliki, jak go zwali, tak go zwali. I jest moim zdaniem pytkę. Mało miejsca zajmują po złożeniu. Jest tak. I tak to teraz się prezentuje. Mamy nogi, tak i z jednej strony, tak i z drugiej. Przy obciążeniu czegoś większego nic nam nie spada w przypadku pierwszym oraz drugim. Miejsca zamalowane. Noga trzyma, regulacja nogi góra w dół. I teraz po takich przeróbkach myślę, że będzie ok. Zobaczcie. Nogi składane, chowane, aluminiowe i łatwe. Te obydwie platformy w zapakowaniu, przewożeniu nad wodę. Zobaczcie. Regulacja nóg. I tak to teraz się w całości prezentuje.
Jedna oraz druga przy kompaktowym krzesełku. Więc, drodzy koledzy, tak to wygląda. Jak pokazałem to na filmie, przerobienie nóg, w razie co w szybki sposób wyjmujemy nasze pudełka, odkręcamy, wyjmujemy, składamy i mamy jedną gotową. To samo robimy z drugą. I tak to leci, więc pokazałem, jak ja to przerobiłem, aby do mojego kompaktowego krzesełka, do tych uchwytów to wszystko pasowało i nam nie opadało, więc takie zastosowanie tych nóg przy tych obydwu półkach jest odpowiednie. Dobrze, na tym koniec. Dziękuję wszystkim za subskrypcję kanału, że wciąż jesteście ze mną. Lajki, komentarze. No i do następnego. Pozdrawiam. Pyza.